Z zimną krwią Trumana Capote to dzisiejsza lektura, którą Wam proponuję. To bardzo ważna książka w Stanach Zjednoczonych, dlatego klasykę literatury chyba warto zacząć od niej. To jest próba zupełnie nowego pisarstwa. Dlaczego? Bo Truman oparł się na prawdziwym wydarzeniu, na prawdziwej zbrodni, która dokonana została w niewielkim miasteczku w stanie Kansas. Niewielkie rolnicze miasteczko, bardzo niewielka, bardzo spokojna społeczność, która żyje z uprawy roli i nagle brutalna, właściwie bezsensowna zbrodnia, bo przeciwko rodzinie, która została zabita, przeciwko rodzinie Clutterów, właściwie do nich nikt nie mógł mieć żadnych pretensji. A skoro do zbrodni dochodzi w tak małej i tak zamkniętej społeczności, no to właściwie każdy jest podejrzany. A jak każdy jest podejrzany, to sąsiedzi zaczynają sobie patrzeć na ręce, zaczynają się zastanawiać, dlaczego zginął mój sąsiad i czy ja też mogę stać się ofiarą kolejnego ataku. Więc to wszystko bardzo destruktywnie zaczyna wpływać na więzi sąsiedzkie, na to, jak ludzie zaczynają się traktować, zaczynają zamykać drzwi na przykład na noc, chociaż do tej pory tego nie robili. I nad tym wszystkim zaczął się zastanawiać Truman. Postanowił napisać powieść, pojechał do Kansas, chociaż nie bardzo pasował do tego świata. On dosyć szokował rolników, dosyć szokował tradycyjnych mieszkańców Stanów Zjednoczonych i oni nie bardzo mu chcieli zaufać, ale zaczęli mu opowiadać o swoich odczuciach. A potem trafił się przełom. Potem okazało się, że udało się zamknąć sprawców tej zbrodni. Udało się ich odnaleźć, oni się przyznali i zaczęli opowiadać. Jeden z nich prowadził nawet dziennik, więc udało się drobiazgowo odtworzyć drogę tych dwóch mężczyzn i to, co się działo przed i po zbrodni. Więc wymarzony materiał dla pisarza, wszystko jest zdokumentowane, wszystko jest gotowe. Tutaj wiąże się jeszcze parę kontrowersji z tą historią, bo są takie teorie, że Truman tak bardzo wszedł w relacje z oskarżonymi, ze zbrodniarzami, że zakochał się w jednym z nich. I podobno trochę lepiej go opisuje w tej książce. Jaka jest prawda? No dziś trudno stwierdzić, można się zastanawiać. Jedno jest pewne, warto sięgnąć po tę książkę, ponieważ ona, zdaniem wielu literaturoznawców, zapoczątkowała nowy nurt, tak zwane true crime story. To historie, które opisują autentyczne wydarzenia i próbują je troszkę tak wprowadzić do kręgu literackiego. Niestety ta książka była też przekleństwem dla Trumana Capote, ponieważ on Truman Capote był wcześniej autorem na przykład Śniadania u Tiffany'ego, wspaniałej książki. Potem napisał Z zimną krwią i rynek literacki oszalał. Wszyscy mówili, że to jest wspaniałe, skończone dzieło. Truman, Truman miał zaledwie trzydzieści kilka lat. Mówię zaledwie, ponieważ do końca życia zmagał się z piętnem tej książki. Nie napisał już nic lepszego. Właściwie niewiele napisał, bo cały czas gonił duchy z zimną krwią, więc było mu bardzo ciężko, popadł w alkoholizm. Ale po tą książkę warto sięgnąć też z innej przyczyny. Warto się zastanowić nad kondycją ludzkiego losu, bo jest tutaj trochę y, takich momentów, że można się zastanowić, czy rzeczywiście jest tak, że wyrastamy w środowisku i to środowisko powoduje, że stajemy się tacy, jacy jesteśmy. Czy to jest tak, że resocjalizacja działa i może zadziałać, czy jednak na przykład osadzanie w więzieniu osób, które mają na koncie pierwsze przestępstwo, nie zepsuje ich, nie sprawi, że jednak już wejdą na tą przestępczą drogę i będą w niej bardziej utwierdzeni. Te wszystkie rzeczy znajdziecie w tej książce. Ja mam akurat e, nowe wydanie, zupełnie nowej tej książki, bo ona co jakiś czas jest wznawiana, więc możecie z powodzeniem albo iść do biblioteki i wypożyczyć, bo założę się, że na sto procent będą mieli Z zimną krwią, albo po prostu kupić. Mnie się bardzo podoba ta książka i sposób jej wydania. E, Tu jest taki bardzo biały papier, więc to jest aż nietypowe i aż dziwne w odbiorze, ale y, samą książkę czyta się bardzo przyjemnie. Jest ona bardzo przyjemna, jeżeli chodzi o format. Mniej przyjemna jest treść, ale to też nie zawsze jest tak, że z literaturą, z dobrą literaturą musimy się tylko relaksować. Tak jak obiecywałam Wam, będę wracać do klasyki. Dzisiaj Z zimną krwią, czyli pierwsza z takich klasycznych książek, które warto mieć na swojej półce. A ja przypominam, ten kanał nazywa się Marta Czyta. Subskrybujcie go, to jest ten taki malutki dzwoneczek na dole. Zostawiajcie kciuka w górę, jeżeli chcecie, żebym Wam, dla Was recenzowała kolejne rzeczy. No i co? I widzimy się niebawem z kolejną książką. Obiecuję, że będą jeszcze inne ciekawe tytuły.